Proszę powiedzieć, jaka tu jest sytuacja?
Otrzymałam lokal socjalny no 2 miesiące temu, mieszkam tu od 2 miesięcy. No i nie myślałam, że będzie dach zalewał. No ale niestety wszystko przepuszcza wodę. Obawiam się o dzieci ze względu na to, że notorycznie chorują. Mam zaświadczenie nawet od lekarza, że nie mogą mieszkać w takich warunkach. Mam dziecko z niepełnosprawnością, które każdą infekcję no, przeżywa bardzo dość mocnie i no, te warunki są po prostu nie do zniesienia.
No tak, no i czyli co, tutaj jest widać wilgoć.
Jest wilgoć, są mokre ściany.
Mhm. Tutaj wychodzi grzyb trochę.
Dzieci... Tak.
I tutaj pani mówiła, tak? W tym kącie.
Tak. Tutaj od samej góry, tak, do samego dołu jest kontakt, więc zaraz to tam kable wszystko zamoknie.
I to się skąd bierze?
No, nie mam pojęcia. Szczerze to nie wiem, gdzie to przecieka, bo okno tutaj...
No ale z dachu jakoś leci, tak?
Tak, z dachu leci, bo tam na strychu jest pełno wody, są podstawione miski. Rozłożyłam worki, żeby bardziej nie kapało.
No i tutaj też z dachu widać, tak?
Widać, tak.
Bo tu już jest strych ponad tym?
Tak. Od razu jest strych, tak. To ja mam nawet zdjęcie, jak wyglądał tutaj ten róg, zanim oni wyremontowali. Tu była wielka dziura i widać było po ścianie, że woda się lała.
Mhm.
Pani w administracji zapewniała mnie, że będzie naprawione na strychu wszystko, ale z panem wykonawcą rozmawiałam i on robił tylko remont w mieszkaniu, na strychu nic nie było ruszone.
No dobra, to zobaczmy może strych.
Proszę bardzo. Tutaj zresztą na klatce widać też zacieki są dość...
No, tak.
Tak, tutaj jest światło. I tu też jest światło, więc... Tak, tutaj jest woda, ja worki porozkładałam, żeby to na łazienkę mi zaraz nie... Jest wszędzie nastawiane, żeby... Też nie wiem dokładnie u niej w którym miejscu. No ale też są worki porozkładane, żeby nie kapało.
Mhm.
Sąsiadka zgłasza zalewanie już od zeszłego roku i od zeszłego roku nikt z tym nic nie zrobił.
Czyli musiała sobie sama porozkładać te plastiki.
Dokładnie, sama rozkładała folię, plastiki, miski, tak samo jak i ja na strychu, żeby no łazienki mi przynajmniej nie zalało.